Jestem w Zakopanem. Jestem tu, bo wczoraj robiłem tutaj zdjęcia na evencie, a dzisiaj jest niedziela, 16 stycznia. Jest to dzień, który zdecydowałem się zostać tu dłużej, aby pójść sobie w góry i wykorzystać fakt, że i tak musiałem tu przyjechać. Więc wybieram się na Kasprowy Wierch, idę najprostszym, chyba nawet najkrótszym zielonym szlakiem. Powinno mi to zająć około 3 godziny, jest godzina 9:06. Nie czuję się przygotowany sprzętowo i technicznie za bardzo. Mam na sobie odzież termoaktywną, którą dostałem pod choinkę i tak samo skarpetki. Mam Timberlandy, które mają już ze 4 lata. Kupiłem na nie raki na militaria.pl, w sklepie stacjonarnym militaria.pl. Wyglądają jak jakieś zabawki do sadomaso. Kupiłem najtańsze, jakie były. Wczoraj jak robiłem zdjęcie, to jakaś pani na ulicy zaczęła ze mną rozmowę i od słowa do słowa dowiedziałem się o istnieniu czegoś takiego. To kosztowało mnie 8,99 w Superfarmie. Jest ogrzewaczem do stóp, więc zanim wyjdę, powinienem to sobie wsadzić do butów. Podobno grzeje 9 godzin i według producenta rozgrzewa się do 43 stopni. Tutaj mam bardzo podobny gadżet do ogrzewania dłoni, to się wkłada do rękawiczek. Zobaczymy, jak to działa w praktyce i czy rzeczywiście jest takie gorące, jak mówią. Wiecie, to jest taki vlog, który ma mieć dla mnie charakter rozgrzania się i rozkręcenia filmowo na nowy rok, bo chciałbym zdecydowanie wrócić do może nie tyle vlogowania, ale po prostu robienia swoich filmów, bo jest to rzecz, którą zaniedbałem ostatnimi czasy. Chyba jest to też próba może podsumowania minionego roku i zastanowienia się, o co mi chodzi i kim jestem w tym, który już nadszedł. A poza tym jest to skromna próba zmierzenia się w pojedynkę z wyjściem w góry. Jeździłem w góry bardzo dużo jako dziecko, z tatą, z rodzicami, z rodziną. Odbywały się tam jakieś wspinaczki na najbardziej chodliwe polskie szczyty. Tylko że byłem wtedy dzieckiem i nic z tego nie pamiętam. A czuję, że góry to wolność, czuję, że góry są ciekawsze niż morze, jak kiedyś powiedział mój kolega Michał, bo zróżnicowanie terenu jest wow, większe. Krajobraz jest bardziej zróżnicowany. Więcej się dzieje dla oka po prostu i fakt, że musisz zdobyć jakiś szczyt, sprawia, że wyruszasz w jakąś podróż. Mierzysz się z czymś. I widzę moich przyjaciół, którzy z tymi górami sympatyzują coraz bardziej, wybierając coraz trudniejsze, ale tym samym ciekawsze trasy. I chciałbym kiedyś móc to robić z nimi, bo wiecie, Można sobie siedzieć w Warszawie, Poznaniu czy innym mieście, w którym sobie mieszkamy, ale przygoda jest poza domem. Słuchajcie, jak powiecie mi, że ten widok za mną nie jest nagrodą, jak tak powiecie, to będziemy się kłócić, ok? Więc tak nie mówcie. O wow! <laughs> Muszę wam coś pokazać, to jest zajebiste. <laughs> No czekajcie. Idę sobie tam, żeby wyjść z kadru, żeby wam pokazać ten widok. Odwracam się za siebie, żeby wrócić do aparatu i widzę to. Ale tak myślę o tym, co powiedzieliście chwilę temu, że wchodziliście wcześniej na Kasprowy i to jest drugie wasze wejście?
A nie, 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 to my chodzimy.
Na Kasprowy? Nie, moje już ponad setne.
A, okej. Chyba przymokły mi buty. Raki to jest w ogóle coś, co trzeba mieć, to jest konieczne, bo można się ślizgać po tym śniegu. Mam za sobą przed chwilą wykonane takie bardzo strome podejście, mimo tego, że szlak jest zielony. Zauważyłem, że na drodze do profesjonalizacji robienia zdjęć i filmów, robienie filmów dla siebie stało się trudne w takim sensie, że chciałem bardzo, aby one były za każdym razem jak najlepsze. I dążyłem w pewnym sensie do perfekcji, czyli świetnie miał być zrobiony dźwięk, miały być ładnie pokolorowane, zmontowane tak, aby rytm tego się zgadzał. Między innymi dlatego na przykład na film z Majorki poświęciłem bardzo dużo czasu, ale też wyrwałem sobie dużo włosów z głowy montując go, bo bardzo chciałem, żeby wyglądał wspaniale. Dla mnie zrobienie każdego filmu to jest jakaś podróż. Na każdym się czegoś uczę i to procentuje też na zewnątrz, bo ludzie to widzą i to doceniają, nawet jeżeli w kameralnym gronie. A szlak jest wąski, teraz kogoś przepuszczę. A może to też znak, żebym ja ruszał do góry i następne parę zdań powiedział już ze szczytu, bo prawie jestem. Udało się wejść na Kasprowy Wierch. Teraz słońce już trochę zaszło i jest chłodno. Wydaje mi się, że te grzejące wkładki dalej grzeją, ale mam mokre skarpetki. Już nawet nie na czubku palców, tylko od czubka palców do pięt i to przestaje być przyjemne. Zaraz będę zjeżdżał kolejką na dół i udawał się prosto do chaty, żeby się ogrzać, odpocząć trochę i coś zjeść. Napiłbym się grzanego piwa albo wina definitywnie w tym momencie, ale udało się tu wejść. Bardzo się z tego cieszę. Końcówka była stroma i całkiem trudna, taka średnio trudna.
Już mamy poniedziałek rano i mój pobyt w Zakopanem dobiega końca. Zaraz idę się wymeldować i idę na pociąg, aby wrócić do Warszawy. I tak sobie myślę, czy wam, albo bardziej sobie mogę powiedzieć coś, co uprości mi robienie rzeczy w nadchodzącym roku. Na pewno jest to dyscyplina, taka cecha, której wydaje mi się, że nie nauczono mnie jej w domu. Że spotkałem dużo nauczycieli, opiekunów, wychowawców i trenerów na swojej drodze, którzy byli surowi, wymagający i używali tego słowa dyscyplina jako czegoś, czego wy nie macie, a powinniście mieć, żeby wam się udawało robić te rzeczy, które sprawiają, że będziecie lepsi, lepszymi uczniami czy mistrzami w czymś tam. I to nigdy nie było dla mnie pociągające być zdyscyplinowanym, bo był to jakiś przymus z góry, co nie? A w dorosłym życiu uczę się, że jest to cecha chyba najbardziej taka istotna, żeby gdziekolwiek się przepchnąć, z czym bym nie chciał tego zrobić. Na przykład w ciągu ostatnich miesięcy, jak być może wspominałem wcześniej, robiłem znacznie mniej zdjęć niż na początku swojej drogi i chciałbym jakby wrócić do tego głodu robienia zdjęć, co nie? To wymaga trochę dyscypliny, to wymaga trochę też pilnowania tego swojego głodu, ale też utrzymania jakiejś higieny w działaniu, żeby się nie spalić. Wydaje mi się, że też pewnym kluczem do robienia rzeczy w taki sposób, żeby się nie wypalić jest, i tu mówię o swoim podwórku kreatywnym foto-wideo, robienie tych rzeczy z różnymi ludźmi i próbowanie różnych nowych tematów, podejmowanie nowych tematów, wymyślanie nowych pomysłów. I chyba pod hasłem dyscypliny chciałbym wejść w nowy rok, aby przypilnować się nad tym, abym wykonał tą dodatkową pracę i robił sobie te ekstra rzeczy. Wiem, że to może brzmieć dla was bardzo ogólnie, a dla mnie to jest trochę o odpuszczaniu, no bo skoro już zarabiam pieniądze na tym, co sobie swego czasu wymyśliłem, to może już nic nie muszę robić. Otóż nie, sytuacja jest zupełnie odwrotna, właśnie powinienem dalej robić swoje rzeczy, bo tak naprawdę to one są sprawdzaniem różnych granic kreatywnie, ale też technicznie i pozwalają otworzyć sobie jakieś nowe drzwi. Czy na poziomie myśli, że hej, teraz umiem to coś nowego, czego się nauczyłem dzięki projektowi, który zrobiłem sam dla siebie. Albo dzięki temu, że ktoś zobaczy coś, co ja zrobiłem jakby z własnej zajawki, nieprzymuszonej chęci i powie, to teraz zrobisz to dla mnie. Właściwie jestem przekonany, że tak to się potoczy, bo widzę, że doświadczenie z tej garści vlogów i filmów, które są na YouTubie i wielu rzeczy, które zrobiłem na początku swojej drogi, często bez budżetu albo na mikrobudżecie, ale naprawdę kombinując i stając na rzęsach, żeby osiągnąć efekt, no to te rzeczy bardzo zaprocentowały, nie? I popełnienie bardzo wielu błędów wtedy sprawia, że teraz ich nie muszę popełniać w swojej codziennej pracy. Natomiast, moi drodzy, Nadchodzi godzina, w której ja się muszę wymeldować, więc dziękuję Wam za uwagę. Nie wiem, czy będzie więcej vlogów w tym roku, czy filmów, gdzie sobie siedzę u siebie w domu i w pokoju i gadam. Na pewno będzie ich więcej. Mam takie <laughs> postanowienie też, więcej zdjęć i więcej filmów swoich. Zatem trzymajcie za mnie kciuki, ja trzymam też za Was. Widzimy się w jakimś następnym filmie, który nie wiem, jaki będzie. Ale spokojnie, dajmy sobie czas, żeby to wymyśleć, bo nie wszystko musimy wiedzieć w tej chwili. Pewne rzeczy przyjdą do nas w swoim czasie.